10 tysięcy w portfelu, w pięcioglaskowym hotelu Siema widzowie, to ja, Koks. A to jest Koks, odcinek. Koks, odcinek? Znaczy, czy jest Koks? Nie wiem, sami możecie ocenić. Ja wiem, ale Wy też możecie ocenić, że jest Koks, po prostu jakby wyliście mi dupę, ok? Ale wiecie, to jest na pewno Koks i nie ma w ogóle żadnych zastrzeżeń, żeby to Koks nie było? Czy ja że powiedziałem to zdanie? Nieważne. Ważne jest to, że w każdy poniedziałek, wtorek i środę, w godzinach porannych do ponad popołudniowych czyli od godziny 10 do godziny 15, są live. Na Twitch TV z Podłoga. Także zapraszam, zapraszam też do odcinka. Nie będę spoilerował, bo wieszcie, że nie chcecie. Nabijcie mi trochę watch time, okej? Okay? Jak już mi dupę wylizaliście, to teraz watch time i będziemy zajebiście... Możemy być kumplami, nie? Normalnie was na piwo wezmę, jak już No Chodźmy do odcinka, okej? Okay? Tego dnia mój przyjaciel Oliver zaciągnął mnie do restauracji, aby spotkać bogatego biznesmena, który miał pieniądze, aby zainwestować w nasz startup. Biznesmen zgodził się dać nam 5 minut swojego czasu. Zgodził się dać nam 5 minut swojego czasu. 5 minut? Weszliście do restauracji, kiedy biznesmen daje wam 5 minut Kur A! Trzeba było go na browara pod czapką na ławce zabrać. To by była lepsza karta przetargowa, zwłaszcza zważając na czas, a i piwo jest tańsze od jakiejś kawy w fancy restauracji. Wyglądaliśmy na bogatych ludzi. Wyglądaliśmy na bogatych ludzi. Eee, no niezbyt. Eleganckie garnitury, ekskluzywne zegarki zamówiliśmy najdroższe dania z menu. I to wszystko, żeby spotkać się z jakimś biznesmenem przez 5 minut! Ale to wszystko jest fałszywe. Zegarki były replikami, a garnitury były wynajęte. A homar to co? Zabawkowy? Oliver zostawił pierścionek swojej babci, żebyśmy mogli zjeść tutaj kolację. Chociaż nie ma co ukrywać, lepszy pierścionek babci niż cała babcia zostawiona. Biznesmen nadal się nie pojawił i miałem już wychodzić. Wychodzić? A co z komarem? Babcia się w grobie przewraca! Kiedy do naszego stolika podeszła dziewczyna. Okazało się, że przez pomyłkę zarezerwowano ten sam stolik. Oliver natychmiast zapytał, czy do nas dołączy. Nikt normalny by się Nikt! Rezerwujecie stolik w kwestii restauracji. Chcecie zjeść kolację z przyjacielem, który prawdopodobnie chce czegoś więcej i po tej kolacji powie ci, że. O, kocham cię, ja co sobie zrobić dzieci. Okazuje się, że pracownicy slash debile z restauracji zarezerwowali jeden stolik dla kilku różnych randomowych osób. Każdy by się kłócił o ten stolik albo szukał nowego stolika. Nie, ona się dosiada, jakby. Przyjaciel, ona się dosiada. Zgodziła się. Od dawna nie miałam żadnej fajnej relacji z dziewczyną, więc. co jeśli to była moja szansa? Co jeśli to była moja szansa? Szansa na sukces! Nigdy nie miałeś takiej relacji. Nie chcę, wiesz, być niemiły, ale no taka prawda. Miała na imię Harriet. Miała zjeść kolację z przyjacielem, ale właśnie odwołała ich spotkanie. W sumie to poznałam was, chłopaki, także przyjaciela. Tu mam wynajęty pokój w hotelu, także, jeżeli chcecie, to po homarze możemy do mnie wpaść, po zahaczymy do apteki, wiecie dobrze po co. Chodź, Adasiu, zapraszam. Zaczęliśmy rozmawiać i żeby nie wyjść źle, powiedziałem, że przychodzę do tej restauracji regularnie. Regularnie raz w życiu. Że poszedłem do dobrej uczelni, że mamy własny biznes, który przynosi mnóstwo pieniędzy. Lekcja pierwsza, jak zaimponować dziewczynie? Nagadaj jej kłamstw, że jesteś bogaty, a potem idź zostawić nerki babci, bo przecież za coś musisz zjeść kolację. Pod koniec wieczoru byłem tak odważny, że poprosiłem Hariet o ponowne spotkanie, a ona się zgodziła. Jaki jest cel ciągłego pokazywania i zbliżania na tego kelnera? Czy to on okaże się tym biznesmenem, a może to on jest babcią? Wybuchł serce, ktoś nam podpalił serce. Kto podpalił? Nie wiem kto. A ten bogaty facet nie pojawił się na spotkaniu, więc wydawało się, że nie będzie marnował na nas czasu. To Homar był tym biznesmenem. 100% to on był tym biznesmenem. PANY HOMAR W drodze do domu Oliver ciągle mówił o biznesie I że możemy to zrobić bez bycia bogatymi Nasz projekt wkrótce zacznie zarabiać pieniądze Nasz projekt wkrótce zacznie zarabiać pieniądze Też tak mówiłem jak wbiłem pierwsze 100 subów na ety Potem tak mówiłem po 5 latach Jak wbiłem 1000 subów na ety A potem tak mówiłem po kolejnych trzech latach Jak wbiłem 2000 subów na ety I tak dopiero po 10 latach Nagrywania na YouTube'a Zacząłem zarabiać I od razu postanowił Przerwać tu całe zamieszanie. Cudowna dziewczyna ma cudowne prośby, powiedział pewnie. Już go lubię. I niestety miał rację. Bo okłamałem ją na temat wszystkiego. Nie mam konta bankowego, nie mam wykształcenia. Jedyne co mam to nasz startup. A jako już to jest startup, to też nie masz zbyt wiele. Ranka była ustalona na następny dzień, ale nie miałem zamiaru jej odwoływać, nieważne co. Kiedy wróciłem do domu, moja mama już spała. Prowadziłem się do niej, gdy stan się pogorszył. Ty tak nieironicznie trzymasz zdjęcie swojej matki w stole, na stole, w kuchni, na stole jadalnym, w kuchni od kuchni jadalni. Lekarze powiedzieli, że potrzebuje przeszczepu nerki po śmierci ojca, zaopiekowałem się nią i chciałem ją uszczęśliwić. Sprzedaliśmy prawie wszystko, ale w końcu zebraliśmy niezbędną ilość. W każdej tej historii jest taki moment, taka chwila, w której gdzieś na ścianie, w jakimś pokoju wisi pie... obraz Simpsonów. Zawsze w każdej historii z tego kanału. Wkrótce Harriet do mnie napisała: podziękowała mi za kolację i powiedziała, że uwielbia Homary. Nawet nie tknęliście tego Homara. <tomujesz> Człowieku ustawiłem poprzeczkę za wysoko. Zacząłem przeszukiwać szafki w poszukiwaniu czegokolwiek innego, co można by szybko sprzedać, aby zebrać też trochę pieniędzy. Jak to się mówi? Szukaj głębiej! Coś chodzi o to, że masz sobie wyciąć nerki. I napnąłem się na pudło z pieniędzmi mojej matki na operację. Nie, przestań. Pomysł zabrania pieniędzy był bardzo zły. Pomysł zabrania pieniędzy był bardzo zły. Ach, tam bardzo zły. Nie taki najgorszy. To jest tylko mała pożyczka. Co złego może się stać? I mam nadzieję, że Harriet nie lubi mnie tylko dlatego, że jestem rzekomo bogatym facetem. Dokładnie tylko dlatego Cię lubi. Następnego dnia zabrałem Harriet do parku i dałem jej 100 kroków. Zapytała: Czy to żart? Na stokrotki, to ja sam bym się wpijęł. Harriet była gotowa do wyjścia, a ja się wystraszyłem. Skłamałem, że to był żart, a prawdziwa randka będzie w mojej ulubionej restauracji. Aż sam jestem ciekaw, gdzie on zabierze. Obstaw, obstaw. McDonald's, KFC, nie? może Maxburgers? Wzięliśmy taksówkę i wymyśliłem wymówkę, żeby zatrzymać się koło mojego domu. Powiedziałam, że pomagam biednym i muszę zobaczyć jedną z nich. Leciałem do mieszkania i sięgnąłem do szafy poschowek. Zwrócę ci pieniądze, naprawdę. Mam nadzieję, że mama nic nie zauważy. Mam nadzieję, że mama nic nie zauważy. <grym> to mama tam. Umiera na raka, czy co, na tam, no nieważne, na coś tam umiera. A on sobie tak obierze jej kaskę, jakby już jej się prawdopodobnie nie przyda. To mogę pożyczyć. To tak nie działa, wie, nie róbcie tak. Tydzień później zaczęła zapraszać mnie na spotkania ze swoimi bogatymi przyjaciółmi. Bogaty świat po prostu mnie oślepił. Banana Nightclub. Chociaż tu się postarali ci, graficy. No po prostu idealna nazwa, żeby opisać dzieci bogatych ludzi. No gdzie one mogą chodzić jak nie do Banana Night Club? Pewnego dnia Oliver do mnie zadzwonił i powiedział mi, że w końcu jesteśmy bogaci. Oczywiście żartował, ale ta startup przyniósł pierwsze pieniądze, co oznacza, że zwrócę wszystko, co wziąłem ze skrytki mojej matki. Że zwrócę wszystko, co wziąłem ze skrytki mojej matki. Zwróć, zwróć, ale pierd... zabierz swoją laskę na homara. Dzisiaj jeszcze nie jadła podwieczorka. Observe. Pod koniec wieczoru zaprosiła mnie na rodzinną kolację. Powiedziała, że żywi do mnie poważne uczucia, co oznacza, że nadszedł czas, by poznać swoich rodziców. Wow. What the fuck? Teraz jesteś w dupie, kumplo. Wow. Zacząłem myśleć, że była ze mną tylko dla pieniędzy, ale poznanie rodziców to ważny krok. Oczywiście, że nie jest dla pieniędzy. Żadna kobieta nigdy przez całe życie, przez 2021 lat i nawet ku**a wcześniej nie była dla pieniędzy. Zawsze tylko miłość. Dukaty? Pff. Miłość. Nadszedł dzień X. Poszliśmy do domu rodziców Harriet. Nie mogłem sobie znaleźć miejsca. Myślałem, że mnie rozgryzą. W końcu okazało się, że jest o wiele gorszej niż sobie wyobrażałem. Trochę ci zajęło uruchomienie mózgu, ale hej, radujmy się! Lepiej późno niż wcale! Chociaż tu obstawiałem wcale. Także radujmy się podwójnie! Po pierwsze, jej rodzina mieszka w rezydencji, gdzie czułem się nieswojo. Nieswojo czuję się prawdopodobnie przez te koszulę. W sensie, nie ukrywajmy, jest po prostu brzydka. Po kolacji Harriet pokazała mi dom. Jej ojciec miał eleganckie biuro. Rozmawialiśmy na luksusowych krzesłach, a ja po raz pierwszy tego wieczoru trochę odpocząłem. Oj, odpoczynek dzisiaj przyda, bo jak ona zje kolację, jak ona przekąsi tego homara z tym kawiorem i popije jeszcze taką kawą ze złotem, to oj, oh, oh, chłopie, nie pozbierasz się. Na takim łóżku małżeńskim będziecie tak... Tak wysoko skakać w sensie, bo... Kto nie chciałby poskakać na dużym, takim fajnym łóżku małżeń? Jak ja byłem mały, to miałem zakaz skakania po łóżkach, ale bogatym to chyba nie robi, więc oni pewnie mogą poskakać po łóżku. Jezu, skakanie po łóżku, to była taka frajda. Teraz nawet jak skaczę komuś po mordzie, to nie jest tak wesoło. Nagle Harriet wstała i poszła do sejfu. Poprosiła mnie, żebym był cicho. Miała zamiar pożyczyć pieniądze od swojego ojca. Pożyczyć pieniądze od swojego ojca. O, widzisz? Nie jesteś jedynym, który pożycza od rodziców. To było dziwne, że tak duża suma pieniędzy była trzymana kodem PIN 1111. Największe piękno tkwi w prostocie. To się serio, zawsze tak jest, że to co najprostsze, przychodzi nam najtrudniej, nie? A to co najtrudniejsze, to zrobimy tak czy siak. Kiedy żegnaliśmy się z rodzicami Harriet, jej ojciec wziął mnie na bok i zapytał, czy przygotowałem prezent dla Harriet zbliżały się jej urodziny. Od razu skłamałem, że mam. Na szyjnik z dużymi rubinami. Z moim szczęściem usłyszała to Harriet i zaczęła mi dziękować. Spokojnie, spokojnie. Jest jeszcze czas, żeby sk. z kraju. Moja mama zdecydowała się wykończyć mnie całkowicie. Za dwa dni będzie miała operację. Potrzebować tylko jej zgody. Zaczęła mnie przytulać, ale ja na nią warknąłem. Ta głupia operacja była zupełnie nie na miejscu. Jak ja się cieszę. W końcu będę mogła przejść tą operację. O Jezu, jej jak ja się cieszę. Po co, się po co ci Chcesz żyć? Że ty operację sobie robisz? Mama zapytała co jest ze mną nie tak, ale ja po prostu bełkotałem, że wszystko jest w porządku. Synku, synku wszystko jest w porządku? Wszystko w nocy nie mogłem spać. Jak mogłem zdobyć pieniądze we dwa dni? Słyszałem, że Kidro poddaje. Mam no milion, tak? No milion! No milion! No milion! Następnego dnia rano poszedłem do kilku banków, ale żaden z nich nie chciał dać pożyczki szmaciarzowi z dziwnym startupem. Bardzo dobrze! Przynajmniej banki się tutaj szanują. Byłem tak zdesperowany, że rozważałem nawet napad na bank. La Casa, de Historia. Tam kiedyś będzie ich plakat. Bogaty tata Harriet nawet nie zauważył, że kilka żałosnych tysięcy dolarów zaginęło z jego sejfu. Żałosne kilka tysięcy dolarów. co to jest? Kilka tysięcy dolarów! Co jednota! Zacząłem przygotowywać się do napadu. Zrobiłem maskę z kapelusza i wymyśliłem jak obejść kamery i ochronę. A nie łatwiej byłoby się umówić z tą laską i pójść do niej do rodziców pod pretekstem, że nie wiem, chcesz pogadać może z jej rodzicami, bliżej poznać i potem wyjść do kibla i ukraść ka... Oczywiście by było po łatwiej, ale po co? Tamtej nocy poszedłem do domu Harry. A. Biuro było na drugim piętrze, do którego skradałem się na palcach. On nawet nie zmienił koszuli, nie nałożył rękawicze. Oprócz naciągnięcia skarpety na mordę. On nie zrobił totalnie nic, żeby się przygotować do napadu. To nie może się nie udać przecież, nie? Kiedy otworzyłem Safe. Szybko wsunąłem pieniądze do kieszeni i wyszedłem na schody. Miałem zamiar zejść na pierwsze piętro. Ale ojciec Harriet stał tuż obok mnie! Cholera! Próbowałem się z nim wymknąć, ale on usłyszał kroki i mnie zauważył. Czem ten gość jest aż tak dużym debilem? Czemu jak drugi ziomek stoi przy schodach, to on próbuje k po nich i tak zejść? że się ludzie a, widzą, co się dzieje obok. Strasznie się spieszyłem i uderzyłem go ramieniem, niecelowo. W następnej sekundzie spadł ze schodów głową w dół. W drodze do domu powiedziałem sobie, że po prostu się zranił i nic strasznego mu się nie stało. Uwaga, uwaga. Puenta będzie taka, że tym lekarzem, który miał operować jego matkę, był właśnie ten facet. Jak on umarł, to nie ma operacji dla matki, ona też umrze. Double kill! Harriet zadzwoniła do mnie następnego ranka, długo płakała i powiedziała, że jej ojciec został zaatakowany w nocy. Moje serce stanęło, a ręce trzęsły mi się z emocji. I nagle miał coś do powiedzenia? I nerwowo zapytałem, czy kamery złapały napastnika, ale miałem szczęście, bo Harriet powiedziała, że nie widać jego twarzy. I że jej ojciec jest w ale lekarze mówią im, żeby mieli nadzieję na najlepsze. Czyli na co? Że umrze, tak? W się sensie nie ma nic piękniejszego niż życie... Brak życia, bez problemu. Wciąż bez problemów! Operacja mojej matki się udała i nie dostrzegła utraty pieniędzy. Chcieliśmy tego tak długo, a ja nawet nie mogłem być szczęśliwy z tego powodu. A wystarczyło nie schodzić wtedy po tych jebanych schodach. Znaczy, wystarczyło też w ogóle się nie włamywać, ale to już jest druga sprawa. Oliwier i ja zarabialiśmy już dobre pieniądze z naszego biznesu, i w ciągu kilku dni po cichu zwróciłem skradzione pieniądze do sefu ojca Harriet. Kur no to ile oni kasy zarabiają na takim startupie, że oni kilka dni oddaje szano? W ogóle co się dzieje z tym jego kumplem? Czemu ten kumpel zniknął? On tylko zarabiał kaskę, a ten to nic nie robi, on w ogóle... Jaki on ma wkład w ten startup? Przez kilka tygodni siedziałem jak na szpilkach. Chciałem, żeby Harriet zostawiła mnie w spokoju, ale w tak trudnej sytuacji potrzebowała wsparcia. Kasy. Potrzebowała kasy, bo ojciec spał. Poprosiła mnie, żebym przyszedł. Zgodziłem się. I ojciec wyglądał źle, ledwo mógł oddychać. Ale i tak znalazł siłę, by usiąść i wskazać na mnie palcem, szepcząc, ty. Na szczęście nie miał czasu, żeby skończyć. Jego oczy się odwróciły, a z ust wypłynęła piana. ZDEDAŁ Lekarze szybko zaczęli go reanimować Gdy siedzieliśmy w poczekalni, Harriet z niepokojem czekała, aż jej ojciec wyzdrowieje A ja wiedziałem, że jestem skończony No nie jesteś Masz jeszcze szansę na to, że nic się nie dowie, że to byłeś ty I to w sumie bardzo dużą szansę masz na to Kupiłam nam kanapki i kawę rozpuszczalną z automatu Harriet znowu się niosła Wynośle powiedziała, że nie je glutenu Wynośle powiedziała, że nie je glutenu Gluten to ty możesz zaraz dostać w pysk Także bierz i to wpisz i te kanapeczki z automatu, a jak nie chcesz, to idź i poproś tatę o kasę na homara. No tak. Jego oczy się odwróciły, a z uzwyku wypłynęła piana. Nagle lekarz wyszedł z sali i z żalem spojrzał na Harriet nie mogli nic zrobić. Czyli jednak Victory Royal? Walczyły we mnie dwie osoby. Nienawidziłem siebie za to, co zrobiłem. Nawet jeśli to był wypadek, zabiłem człowieka. W sumie to zabiły schody. Ty dostajesz tylko asystę. Po raz ostatni spojrzałem na biedną Harriet i wyszedłem ze szpitala. To był koniec. Nigdy więcej się nie spotkaliśmy. Dla niej posunąłem się za daleko. No jakby nie patrzeć, to ma trochę rację. To normalny. Zamiast zerwać z taką dziewczyną, zaczyna kraść wszystkim dookoła, żeby mieć na jej prezenty. Przy tym na nie ma sensu, ale no tak. Co ma sens w tych historiach? Co ma sens w moich filmach? Co ma sens w ogóle w istnieniu na tej planecie? Z taką zagadką Was zostawię. Bo jaki ma sens? Ciągnięcie tego filmu? Wiecie to ma sens? Sens ma outro. Także chodźcie, trzymajcie się i po! ta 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 na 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 do dnia Rata ta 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 Strzela na dnia Czińczy, zamierza, rata, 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 ta Ruski dziwny język, nie rozumiem go, o, uh. strzelam sobie z broni, jestem fajny ziom, uh. o, sobie freestyle, nie pisałem go, uh. no to koniec odcinka, więc pierdalam ziom.